Siemanko, tu znowu ja, mówię do Ciebie, programowy specjalista. Coś myślę nagram o tym, jak zaplanować programowanie, czy naukę programowania, ponieważ dużo osób mnie o to pyta wciąż. No wydaje się taki podstawowy temat dość, no ale jednak sprawia problemy, bo jest niedoceniane programowanie, delikatnie mówiąc. No tak, mam nadzieję, że mnie trochę słychać, bo wietrzysko wali, no ale przynajmniej dobry jest wiatr na żeglowanie i na windsurfing tutaj. No ale zanim windsurfing i wszystko, to właśnie może coś powiem o programowaniu, jak zaplanować dobrze. W czym jest problem? Bo problem jest taki, że ludzie myślą, tak myślę, że większość, jak osób do mnie rozmawia, to myśli sobie, że to jest nauka programowania, to jest takie, no, nauka czegoś, tak, wiele razy czegoś się uczyli, są bardzo ludźmi sukcesu, dużo osiągnęli w życiu, różne rzeczy, są prawnikami, czy są kimś tam. I myślą, że mogą się nauczyć wszystkiego, czego chcą, bo tylko dlatego takie mają życzenie sobie, bo mają bardzo chłonny umysł i mają wyśmienity mózg. I myślą, że znajdą godzinę czasu gdzieś tam w dzień i gdzieś tam przy okazji coś tam się nauczą. Normalnie będą pracować, godzinę dziennie sobie znajdą i będą się uczyć programowania. Otóż nie wiem, <clears throat> nie jestem ani prorokiem, nie jestem no, jakimś swoim pewnie wybitnie bliskim przyjacielem, nie znam cię na wylot, codziennie pewnie nie rozmawiamy razem, więc nie wiem, jak będzie akurat w swoim przypadku, może jesteś geniuszem, któremu wszystko się udaje i nie masz żadnych problemów z niczym. I może masz taki umysł, że czegoś nie dotkniesz, to wszystko umiesz, wszystko ci się robi i zapamiętujesz wszystko błyskawicznie, tylko usłyszysz raz i masz bez limitu siły. Nie musisz odpoczywać do niczego i po prostu możesz wszystko, jesteś królem życia, jednym słowem. Być może tak, a być może jesteś człowiekiem normalnym jak każdy, mimo tego, że masz silną motywację do nauki i masz bystry umysł, ale jednak jesteś dalej człowiekiem i dalej potrzebujesz odpoczywać. I dalej obowiązują cię prawa fizyki i prawa chłonnego umysłu. I programowanie jest coś, czego jeszcze nigdy nie robiłeś. W którym przypadku by nie było twój przypadek, który przypadek by nie był twój, to zapewniam cię, że programowanie jest innym stylem nauczania i jest innym przedmiotem do nauki, czymś całkowicie innym, co będziesz musiał się zmierzyć z całkowicie nową rzeczą, nowym stylem myślenia. I to nie jest zwyczajna rzecz, którą się po prostu usiądziesz i uczysz, jak masz, powiedzmy, książkę, tak? Jesteś lekarzem, jesteś bardzo zdolnym lekarzem. Nauczyłeś się masę różnych ksiąg, rozmaitych, na pamięć walisz, nie ma lipy. Zapewniam cię, że tu nie będzie tak łatwo. Tu nie będzie tak łatwo, że po prostu będziesz siedział noc całą i będziesz walił, będziesz się uczył. Nie dasz rady.
A jeżeli nawet dasz radę i będziesz naprawdę się zapniesz sobie i będziesz walił, to wykitujesz po, nie wiem ilu, zależy od ciebie, ale wykitujesz. Wykitujesz gwarantowany to bardzo szybko, szybciej niż ci się wydaje. I jeżeli przegniesz, jeżeli dobrze tego nie zaplanujesz, bo to nie jest łatwe, tak się wydaje. Teoretycznie rzeczy, których będziesz musiał się nauczyć, jeśli ja tak mam teraz patrzę na rzeczy, które trzeba się nauczyć, to wcale nie jest tak dużo. Porównując do lekarza czy do prawnika, to czegoś to jest dużo, dużo, dużo mniej. Znacznie mniej. Nieporównywalnie mniej rzeczy trzeba uczyć. Ale one nie chodzi, że są jakieś trudne, bo nie są. Logicznie nawet nie są trudne do pojęcia. One są ciężkie. Czym to się różni? No, myślę, że dużo osób nie odróżnia, czym się różni trudne od ciężkiej. Nie odróżnia. Otóż trudny mówimy o myśleniu, o logicznej stronie mózgu, lewej stronie mózgu, logicznej, o trudności, o tym, czy coś jest trudno zrozumieć, czy jest łatwo zrozumieć. Wtedy mówimy, gdzie jest trudne. A gdy jest ciężkie, mówimy o prawej stronie mózgu, czyli o, tak naprawdę nawet nie mówimy o mózgu, tylko mówimy o uczuciach, o ciele, o uczuciach, że coś jest ciężkie do zrobienia. Mówię zawsze o tym na przykładzie samochodu. Jak pchamy samochód, to każdy wie, jak się pcha samochód. Każdy wie. To jest łatwe. To zajęcie jest bardzo łatwe. Ale jest bardzo ciężkie. Czyli jak pchamy samochód, no to nie każdy jest w stanie każdy samochód popchnąć, a jak zacznie nawet pchać jakiś samochód, to szybko się męczy. I o to chodzi. Programowanie nie jest trudne, jest ciężkie w nauce. Żeby się nauczyć programowania na długo, a nie tylko tam przysiąść sobie i coś tam sobie, parę jakichś ciekawostek się dowiedzieć, tylko jeśli naprawdę planujesz zmienić swoje życie, jeśli planujesz zmienić karierę, jeśli naprawdę planujesz poważnie w to wejść, to osobiście Ci gwarantuję i zaświadczam Ci osobiście niniejszym oświadczam w całym internecie. Musisz się tego bardzo dobrze przygotować. I naprawdę, naprawdę, jeżeli masz sytuację, tak jak mój ostatnio kolega mi mówił, że podjął próbę nauki programowania i ma pracę, ma rodzinę, nie jest bardzo młody, chociaż to młodością może nie jest bardzo ważne, ale to jakieś tam powiedzmy, no jest jakieś tam powiedzmy, jakiś tam czynnik utrudniający delikatnie. Nie jest jakiś tam super bardzo duży, ale trochę jest. Trochę może jest. I do tego wszystkiego w tym wszystkim jeszcze chcesz sobie przy okazji nauczyć się programować gdzieś tam godzinkę, nie dasz rady. Od razu ci mówię, nie dasz rady, nie dasz rady. Nie jesteś zwycięzcą, jak to mówią, że niektórzy, że dasz radę, rób tylko, wszystko jest łatwe i dasz radę. Nie dasz rady. Nie dasz rady. Po prostu. Przykro mi, że mówię ci to tak nieładnie, że ci trochę podburzam ci emocje i nie mówię ci tak wprost, tylko nie cukierkuję ci i nie wierzę w ciebie, chociaż ciebie nie znam nawet już. Tak jak niektórzy wierzą w ludzi wszystkich od razu na starcie i że mogą zrobić wszystko, to ci mówię, że nie możesz zrobić wszystkiego. I programowania nie nauczysz się, jeżeli chcesz to zrobić przy okazji, tak pomiędzy czymś po prostu. Nawet Bardzo moi ambitni znajomi, bardzo inteligentni, z ogromnym doświadczeniem i z ogromnymi możliwościami, podjęli się wyzwania, że chcieli się nauczyć weekendowo, że cały tydzień sobie pracowali, a na weekendy mieli postanowienie, żeby uczyć się programowania. Udostępniłem im kurs, nawet im sprzedałem kurs, ten, który masz darmo, po linku, to oni to kupili go za 300 zł. Doceń, że masz za darmo. Nawet teraz jest trochę rozbudowany bardziej, ale za darmo jest. W każdym razie, oni go ode mnie kupili. Na rok. I zgadnij, ile razy w ciągu roku do mnie napisali jakieś pytanie. Inaczej mówiąc, zgadnij, czy w ogóle się tym zajęli. Czy w ogóle do tego przysiedli, czy w ogóle zaczęli się uczyć. A dokładnie powinien zrobić, ani jednego pytania mi nie zadali. To znaczy, że nawet nie zaczęli. To znaczy, nie mieli żadnego errora, z którym się nie poradzili. Jak się zaczniesz uczyć, to będziesz miał masę, masę, masę różnych trudnych pytań, będziesz miał o Jezu, o Jezu, o Jezu, to byli moi znajomi, którzy mieli do mnie swobodny dostęp. Nie musieli do mnie gdzieś tam pisać, znajdywać mi jakiś kontakt w internecie gdzieś tam, nie musieli. Mieli do mnie swobodny dostęp, normalnie mogę sobie rozmawiać tak o, po prostu dzwonić, hej, cześć, co u ciebie, siemanko, czy tam gdzieś do mnie napisać po prostu. Normalnie. I wyobraź sobie ani jednego pytania. To znaczy, zapłacili kasę, 300 zapłacili, za bardzo podstawowy kurs, bardzo taki, bardzo wprowadzający, taki bardzo, bardzo wprowadzający. I lipa. I się nie nauczyli. I nawet nie zaczęli, bo nawet nie mieli jednego roku, nawet do mnie nic nie napisali z żadnym pytaniem. Także tak. Zaplanowanie jest bardzo ważne. Tyle już myślę, że już zdajesz sobie sprawę, jak bardzo ważne zaplanowanie. No nie wiem, czy zdajesz sprawę, czy nie. Jeszcze wiele razy powtarzać, wiele razy powtarzam i dalej do mnie ludzie przychodzą i dziwią się, że no nie są w stanie nauczyć się. Gość zapłacił za kurs gdzieś tam indziej jeszcze. Dobry kurs, fajny, bardzo go też polecam. Ogólnie. Ale zapłacił kaskę za niego i co się okazało? I okazało się, że a to rodzina już w sumie coś tam musi robić, a coś tam z pracą jednak, coś tam i coś tam zaczął, ale coś tam jednak. I zawsze jak znajdzie się motyw, że a jednak coś się zrobiło. Co to znaczy? To znaczy, że nie docenił przeciwnika. Jeżeli programowanie jest przeciwnikiem. To nie docenił tego, nie docenił, źle zaplanował, błąd popełnił. Myśli, że o tak się zrobi po prostu. To jest bardzo poważna rzecz, bardzo trudna. Znaczy, tak jak mówię, nie tyle trudna logistycznie, a trudna ciężkości. Ciężkości wysiłku, który będziesz musiał w to włożyć, intelektualnego. Dlatego bardzo ważne jest, żeby sobie to zaplanował, po prostu. Zaplanował bardzo logicznie. Bardzo logicznie, jednoznacznie, żeby sobie wziął, zaplanował dobrze. Żebyś tego podszedł naprawdę jak do sprawy życia i śmierci, ale naprawdę do bardzo poważnego czegoś. Jeżeli chcesz to zrobić skutecznie, jeżeli masz mniej, jeżeli chcesz poświęcić mniej 10 lat życia swojego i chcesz, żeby to w miarę jakoś do ciebie sprawnie poszło, no to musisz zaplanować.
I zaplanować odpowiednio. Jak zaplanować? No właśnie. No dużo punktów można by tu wymieniać i pewnie indywidualnie, jakbyśmy rozmawiali, to ja mógłbym dla Ciebie indywidualnie mógł Ci podpowiedzieć, jak w Twoim indywidualnym przypadku ma to być. Ale jeśli miałbym ogólnie podpowiedzieć na przykład, co wziąć pod uwagę przy takim planowaniu, to po pierwsze, ile masz czasu, czy masz czas? Jak ja się uczyłem? Ja się uczyłem tak, że na początku sam próbowałem też zrobić to tak przy okazji, by the way. I zrobiłem sobie kurs, pracowałem sobie normalnie, pasjonowałem się technologiami różnymi, komputerami i właśnie napotkałem się na taki fajny kurs darmowy z JavaScripta, z JS-a. I co? No i zapisałem się, miałem coś do zrobienia, mijał termin i co? I jakoś nie mogłem zebrać do tego. Bo już nawet zebranie się, zaczęcie, podjęcie tego, to już jest praca. To już jest przeszkoda do pokonania. Może się wydawać absurdalne, może się wydawać niemożliwe, ale naprawdę usiąść do tego, zacząć kurs, zacząć czytać, zacząć to sobie wkładać to w głowę i zacząć robić to, co tam mówią, to naprawdę już jest osiągnięcie, naprawdę. To już jest osiągnięcie, które będzie ci kosztowało. Jeśli tego nie docenisz, a i tak nawet docenisz to, już ci to mówię, to będzie ci kosztowało bardzo dużo. Samo to już jest osiągnięcie. Że samo to przysiądziesz i zaczniesz robić coś. Że zaczniesz coś klikać na komputer, to co ci powiedzą. Naprawdę. To jest nie do wyobrażenia. To rozmawiałem, mam koleżankę psycholożkę, psychoterapeutkę, mam taką koleżankę i mówiłem jej o tym, że nauka programowania wzmaga odwagę. Że żeby się uczyć, to jest uczyć normalnie być odwagę. Normalnie musisz się przełamać i normalnie też być bardziej odważny. Ja to mówię, bo mnie bardzo mi wierzyła. Ja się jej pytałem, czy są jakieś badania na ten temat, bo naprawdę ja na swoim przykładzie wiem, że zacząć pisać kod, pisać to, co tam mówią, naprawdę trzeba się przełamać, trzeba się odważyć. Naprawdę. To jest ciężko zrozumieć, no bo codziennie każdy z nas na pewno dużo coś tam klika, wysyła sobie maila, wysyła coś tam. Można myśleć sobie, co to za odwaga. Ale naprawdę coś jest. Nie wiem, kiedyś muszę na ten temat po prostu znaleźć jakieś badanie na to. Muszę się tym zająć, po prostu czy ktoś tam nie bada chciał, jak jest, słuchaj, jakiś terapeuta, psycholog i ma dostępność jakiegoś badania, jakieś zrobienie badania psychologiczne na temat, naprawdę myślę, że mogą być zaskakujące wyniki badań, naprawdę. Że to jest coś takiego, że powiedzmy jakiś taki lęk jest, jakiś taki lęk przed tym, czy ja sobie poradzę, czy będzie dobrze, czy ja się nadaję do tego, czy nie, czy będą coś śmiać, czy ja sam się przed sobą się będę śmiał, bo nikt nie patrzy przecież, ale czy ja sam przed sobą jakoś nie będę się szanował, bo okaże się, że to nie umiem. No, jest jakiś taki nieokreślony lęk, nie potrafię go określić za bardzo, o czym, o co chodzi z nim, ale jest coś takiego i już jest problem. Także ja, w moim przypadku, ja zrobiłem ten kurs, ale tak go zrobiłem, żeby go już przepchnąć go, bo już termin mnie gonił, bo tam był jakiś tam termin, coś tam i musiałem go przepchnąć, ale tak przepchnąłem, że już ostatnio w ogóle nic nie rozumiałem. I nie wiedziałem, co zrobić. Póki tam mi mówili, co mam zrobić, klikałem, powtarzałem tak bezmyślnie trochę. Robiłem to, ale jak już trzeba było takie zdanie na końcu, żeby już coś samemu zrobić, nie potrafiłem nic zrobić. Naprawdę jest problem. I Jakoś taki byłem wtedy, miałem pomysł, taki, miałem wniosek z tego, że oni w sumie nie znają się, nie wiem dlaczego nie uznali mi tego, że ja dobrze zrobiłem, chociaż nic nie zrobiłem, ale ja miałem przekonanie, że ja super zrobiłem. Pokorę trzeba mieć też właśnie i tam badania jest pokora też przy tym. Dlatego jak ktoś zaczyna, to myślę, że już jest super fajny i w ogóle. I to jest weryfikacja potem tego też, tak. Bo w sumie każdy myśli super fajny, jak nic nie wie tak naprawdę. Im bardziej ktoś nic nie wie, tym bardziej myśli o sobie, że jest super fajny i więcej pychy ma w sobie. A im więcej ktoś wie, tym więcej ma pokory i więcej widzi, że w sumie taki fajny super nie jest tak naprawdę. I że im więcej ktoś wie, tym mniej myśli, że wie. Jakoś tak trochę jest właśnie, jakaś jest taka zależność. I jak zadziałało u mnie? U mnie zadziałało tak, dopiero siadłem takiego Meet App Inventor, to takie bardzo takie uproszczone programowanie to było. Dopiero gdy miałem wakacje, bo byłem nauczycielem, miałem wakacje i dopiero po 2 tygodniach nic nie robienia, odpoczynku całkowego po pracy, nic nie robienia, byłem w stanie zacząć. Oczywiście kiedy zacząłem, no to robiłem tam 3 aplikacje dziennie, nawet robiłem, potrafiłem zrobić. W ciągu 2 miesięcy zrobiłem 50 aplikacji mobilnych. Tym App Inventorem w taki sposób uproszczony. To jest taki kreator aplikacji, który bardzo łatwo, szybko i przyjemnie się robi, który bardzo polecam. Dlaczego? Bo jak się nim nauczycie, to jest wasza pierwsza weryfikacja. Jeśli nauczycie się to robić i będziecie skutecznie robić aplikację dzięki niemu, z nim i dowiecie się jak, ja tylko rzucam hasło, że MIP App Inventor robi aplikacje mobilne. Jeżeli będzie dowiedzieć się, jak to zrobić, jak to się gdzie tam się uruchamiać, jak to się klika, jak tam się wchodzi, jakieś tutoriale sobie poznajdujecie i będziecie robić aplikacje, naprawdę. Dlatego będzie powtarzać to, co tam ludzie robią, tylko będzie powtarzać po prostu bezmyślnie. To i tak cały ten proces to będzie wam towarzyszyć. Możecie się poczuć jak prawdziwy programista, jak się uczy. A nauka jest najtrudniejsza, jest tak najmniej ciekawa, bo się nic nie wie. Się trzeba przełamywać i jest takie, że no, nie bardzo. Najfajniej jest, jak już coś się wie. I tylko się już coś tam tworzy, coś tam się rzeźbi, to już jest najciekawsza rzecz. Dlatego na początku jest trudniej. Im jest dalej, tym już jest łatwiej, tym jest fajniej, tym jest ciekawiej, tym jest no już fajniej, nie? Na początku jest bardzo trudne, najtrudniej jest na początku w sumie, nie? Więc jak już zacznie, to znaczy dobrze rokuje już, bo wszystko później będzie łatwo, ale i tak cały czas będzie trudno. Ale będzie łatwiej, bo już będzie miał jakieś wyobrażenie, jak będzie już umiał program, jakiś, powiedzmy IntelliJ'a, będzie wiedział coś tam, jak to wygląda, jak się klika, coś tam będzie wiedział. No właśnie, więc jak zaplanować? Po pierwsze, musisz zastanowić się, czy masz czas. To jest fundament podstawowy po prostu. Czy masz czas? Czy ty masz pracę, którą nie możesz zrezygnować z niej? Czy masz rodzinę, której się musisz zajmować nią? Czy masz czas po prostu? Czy masz, powiedzmy, możliwość nic nie robienia przez pół roku? Czy masz możliwość nic nie robienia przez rok? Nic nie robienia to znaczy, że chodzisz na spacery, to ja to nie liczę jako nic nie robienie. Oglądanie filmów nie liczę jako nic nie robienie. W sensie, że trzeba mieć taki czas, że nie masz żadnej pracy intelektualnej do wykonania. No nie, że na przykład nie musisz pracować w żaden sposób. Że na przykład nie masz żadnej pracy domowej do zrobienia, gdzie musisz nic nikomu wytłumaczyć, nic. Tylko masz czas do spędzania czasu, to są jakieś na spacery, na plaży, o tutaj sobie możesz żaglówką sobie możesz pływać, chociaż też już to trochę praca jest. Ale możesz sobie właśnie pokąpać się w jeziorku, które polecam, bardzo zdrowe jest, bo obniża stres oksydacyjny.
Właśnie, czy możesz na boso pochodzić po trawie, bo też obniża stres oksydacyjny z tego, co słyszałem. I bardzo zdrowy, czyli to się nam przyda w dzisiejszych następnych czasach, bo to może bardzo przydatne, ale to inny temat. W każdym razie, czy masz czas? Czy masz czas na odpoczynek? To jest tak jakby odpoczynek. Czy masz czas spotkanie się znajomych, to jest spoko, nie? Do kina sobie możesz pójść, filmy sobie możesz oglądać, dużo filmów wtedy obejrzałem. Bardzo fajny czas, ogólnie fajnie spędziłem na lekcji programowanie, bo miałem taki odpoczynek, ale ja wiedziałem, odłożyłem sobie 20 koła. Dla mnie to by wystarczyło na rok. To teraz jest dla mnie nie wiem, jak ja zrobiłem, że to mi wystarczyło na rok. Wziąłem sobie po prostu pożyczkę, wynająłem sobie pokój, bardzo najtańszy jak tylko mogłem. I siedziałem i rzeźbiłem, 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 rzeźbiłem. Ale jak rzeźbiłem? 3 godziny dziennie rzeźbiłem sobie gdzieś mniej więcej, no nie? Tylko. Znalazłem sobie jakiś najpierw kurs, 2 tygodnie byłem w tym kursie, którego bardzo nie polecam codziennie, prawda, w którym myślałem, że umrę. Po 2 tygodniach to już mózg mi parował i to było bardzo złe, musiałem jeszcze odpoczywać potem. Ale właśnie, miałem takie podstawy już. Ktoś mi dał takie podstawy jakby za 4 koła. Miałem takie podstawy właśnie i już na to mogłem budować sobie, mogłem znajdywać sam, mogłem sobie jakieś sam ponajdywać jakieś rzeczy, które mogłem wiedzieć, które już poszedłem dowiadywać sobie, czytałem sobie, coś tam pisałem sam i to już było konkretne, nie? Więc to jest podstawa, czy mam czas, no nie, czy mam czas, ile chcę poświęcić czasu na to, jakie mam możliwości, czy najpierw powiedzmy, co zrobię po kolei, tak? Skąd ja wezmę, dlaczego akurat ten język programowania, a nie inny język programowania? To są pytania, które trzeba odpowiedzieć sobie. Dlaczego ja wybrałem mój język programowania? Ja wybrałem, ponieważ zastanowiłem się, dla mnie był główny cel. Cel jest bardzo fajny mieć na początku. Ja miałem cel dostać pracę. Ja chciałem jak najszybciej, jak najskuteczniej zacząć pracę jako programista. Nie interesowało mnie nic. Byłem w stanie poświęcić wszystko, co tylko miałem, no nie? Cały czas, wszystko na boku odłożyłem, wszystkich swoich przyjaciół. Opuściłem moje miejsce zamieszkania, zrzuciłem pracę. Wszystko. Po prostu całkowicie 100% się poświęciłem temu. Byłem przekonany, że się nadaje, bo wiedziałem, że Meet App Inventorem robiłem aplikację, więc wiedziałem, że się nadaje do tego. Po roku, oczywiście po tym odpoczynku, bo 2 miesiące spędziłem codziennie robienie tych aplikacji, więc byłem wymęczony na maksa, nie odpoczywałem, więc to był błąd duży i musiałem rok odpocząć od programowania w ogóle, jakiegokolwiek programowania. Ale właśnie, już po tym roku, jak odpocząłem sobie, wiedziałem, że się nadaje i zdecydowałem jechać na ostro. Ale tak jak mówię, wszystko poświęciłem, wszystko. Nie to, że sobie pracuję i gdzieś tam dodatkowo sobie coś tam robię. Bo umrzesz, umrzesz, nie będziesz miał życia, no life'em będziesz, rozumiesz? Jesteś super może bystrym studentem, będziesz chciał sobie coś tam robić, ale będziesz studiował, będziesz pracował jako programista. No życzę ci powodzenia po prostu, no nie? Życzę ci powodzenia. No znaczy znam takich, co tak robili, więc naprawdę to są ludzie, którzy nie wiem, jakie oni mieli życie, czy mieli jakieś życie, czy nie mieli życia. Nie wiem tego, nie oceniam, ale wiem, że byli tacy, więc nie mówię, że nie, może jednostki jakieś takie będą wybitne, bo może tak. Ale jeżeli pracujesz i masz jeszcze dobrze, masz spokojne życie, masz jakieś życie rodzinne, nie jesteś no life'em całkowicie i chcesz zacząć pracować i chcesz programować, zacząć, no to życzę ci głęboko powodzenia. Ale tak jak ja co ci radzę w tym planie, właśnie mieć cel, po co chcesz. Jeżeli chcesz tylko pracować, to musisz wszystko rzucić, tak najlepiej byłoby. I jak ja wszystko rzuciłem, Zacząłem konkretnie plan, dowiedziałem się 2 tygodnie, zapłaciłem 4 koła, za to ogólnie 10, ale później mi 6 zwrócili po 2 tygodnie. Tylko wytrzymałem tam. No i właśnie później mi 6 zwrócili, więc spoko, więc 4000 zapłaciłem ostatecznie, ale miałem takie podstawy zrobione, nie? I już sobie później dobrałem, czy to chcę, czy to chcę, czy to chcę. No nie, sobie w internecie to szukałem. Na YouTube sobie szukałem jakichś tutoriali, sobie to robiłem, co tam robili, no nie? Dzięki temu napisałem aplikację, zrobiłem projekt i zacząłem szukać pracy. Wszędzie wkładałem, gdzie można było. Chodziłem na specjalne rzeczy, których nie powiem tutaj, tylko na indywidualnych powiem, w jaki sposób najlepiej zdobyć pracę, bo są takie triki, które są zarezerwowane tylko dla moich klientów, którzy chcą, no, podzielić się ze mną, podziękować mi w taki sposób, taki, że trochę im przekazuję rzecz, wiecie, za darmo. I jeżeli chcą się ze mną umówić na indywidualne, to im powiem dokładnie, co robić, jak się wybić pośród ludzi. A teraz jest trudno zdobyć pracę bardziej samemu, bo jest się juniorem, to jest taka konkurencja w postaci czata GPT, która już w ogóle juniorów kosi całkowicie, tylko się najlepsi tak jakby odnajdą w tym, czy lepsi. No juniorem bardzo ciężko teraz się wybić, więc specjalnie potrzeba jakichś super rzeczy, super trików, jak się wyróżnić. I ja to mówię, jeżeli ktoś by chciał, ale na indywidualnych tylko rozmowach. No właśnie, zaplanować sobie dokładnie, co się zrobi, mieć plan konkretny i jechać z koksem, ale proponuję zacząć od tego, czego chcesz. Tylko chcesz takiego nauczyć się, bo masz wolny czas, nudzisz się w życiu i chcesz tylko trochę sobie poplanować, czy chcesz tylko sobie trochę poprogramować, bo chcesz się rozwinąć mentalnie, a na pewno się rozwiniesz mentalnie. Czy naprawdę chcesz się skupić i mieć pracę z tego i poważnie wejść w branżę, nie? Jeżeli naprawdę chcesz poważnie wejść w branżę, wszystko trzeba na bok odłożyć. Wszystko trzeba na bok odłożyć, całą swoją pracę rzucić od tego. Trzeba zostawić wszystko w sensie mentalnie, to co cię intelektualnie zajmuje. Wszystko intelektualne zajęcie trzeba odłożyć na bok, rozrywki zostawić oczywiście, plażowanie zostawić, plażing, imprezing zostawić jak najbardziej, tylko taki, że w następnym dniu móc pracować sobie dalej, jeden dzień w tygodniu ewentualnie można zostawić sobie na wolny. Kino jak najbardziej zostawić, filmy w necie zostawić sobie, fajnie sobie odpoczywać, jak najbardziej relaksować się, ale dyscyplina codziennie, ileś tam godzin sobie ćwiczymy, czy godzinę, czy 3, to zależy też, co ćwiczymy, no nie? I jakie mam możliwości. Ja 3 godziny gdzieś najwięcej się ćwiczyłem, zobaczyłem, to jest optymalne, takie rzeczy robiłem, no i poszło, i poszło. Także od tego trzeba zacząć, od celu i krok po kroku sobie, tak ogólnie mówię, no nie? Co tam sobie i realizować go skutecznie i poświęcić się. Jeżeli chcemy naprawdę osiągnąć rezultat, to musimy naprawdę ostro do tego podejść, bo tak byle jak sobie to w międzyczasie nie pójdziemy. Nie pójdziemy, no i będzie tylko zawodzić, sorki, że tak mówię ci bezpośrednio, wprost. No ale tak jest. Jeżeli nie podejdziesz poważnie, no to raczej szybko tego się nie nauczysz i tylko będziesz sfrustrowany, wkurzony i zawiedziony sam sobą i pomyślenie, że jesteś do niczego, że nie do czegoś się nadajesz, że nie umiesz programować. A to się po prostu okazuje, że nie masz czasu, że sobie źle zaplanowałeś po prostu życie, że źle zaplanowałeś sobie programowanie. Więc trzeba tego wyjść dobrze, mieć dyscyplinę i wiedzieć, że jeżeli robisz to, to konkretnie po prostu jednego od początku do końca jechać z koksem, no nie, po prostu. Znaleźć sobie prosty program, masz tutaj, masz to szkolenie za darmo, możesz sobie, dajesz oczywiście suba, lajka, to fajnie, ale masz na dole po prostu darmowy kursik, no to nie szkoda pieniędzy, więc sobie robisz, klikasz sobie, patrz, to masz prowadzenie fajne, masz Masz pytania, do mnie piszesz, dogadujemy się, jak tam ci coś może jakieś ćwiczenia ci podyktuję, bo ci są najważniejsze, trzeba ćwiczyć, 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 no ale to już konkretnie tam masz porobione też w kursie, masz powiedziane, także za darmo masz, no nie, elegancko, także tyle. Plan, pamiętaj, jest najważniejszy, nie żałuj czasu na plan. Bądź w branży, dowiedz się najpierw o programowaniu, czym się jest programowanie, kup sobie książkę dobrą o programowaniu, może ja napiszę, a jak nie napiszę, to dużo jest książek o programowaniu, jak zacząć, jak co, i naprawdę nie trać, nie oszczędzaj czasu na planowaniu, to jest naprawdę bardzo ważne. Dobrze trzeba poznać branżę, trzeba wiedzieć, w co wchodzisz, jaka jest konkurencja, co masz do osiągnięcia, poważnie jedziesz z koksem, no nie? Ale naprawdę trzeba, jeżeli chcesz poważnie mieć poważną kasę, poważne, chcesz być tym naprawdę poważnie się odebrać, trzeba bardziej poważnie to potraktować z pokorą. Naprawdę z pokorą, jesteś geniuszem, ale jeżeli nie podejdziesz do tego poważnie i pomyślisz, że to jest tylko takie, o, że ty dasz radę, bo tylko godzinkę dziennie, a w międzyczasie będziesz studiował coś sobie, będziesz intelektualnie pracował. No, życzę ci powodzenia ogólnie, nie chcę cię tam mówić, że nie dasz rady czy wszystko, ale myślę, że będziesz miał bardzo pod górkę, jeżeli dobrze tego nie zaplanujesz, nie zrobisz. No dobra, dużo gadam, wiem, myślę, że mam nadzieję, że coś tam ci poukładałem i mniej więcej dałem jakieś mniej więcej rozeznanie, chociażby jakieś od czego zacząć, czy planowanie, czy coś, że już wiesz, jak bardzo ważne jest planowanie, chociażby jedną tą rzecz wyjmiesz tego z tego filmiku, że już wiesz, jak bardzo ważne jest programowanie, że jest bardzo ważne, jest kluczowe, bez tego nie ma co zaczynać, tylko tak o byle jak chaosowo, to nie wiem, czy daleko zajdziesz, czy nie, ale naprawdę, naprawdę nie oszczędzać czasu na planowaniu. Planowanie jest bardzo ważny fundament i od tego trzeba zacząć. Jak już planować, to później tylko realizować plan, ale to już jest kolejne kroki, w jaki sposób to zrobić i co, no nie. Także mam nadzieję, że coś tam może podpowiedziałem. No i jakbyś miał jakieś pytania, pisz do mnie, czy tutaj w komentarzach, czy gdzieś tam do mnie mailem jakiś, nie, czy gdzieś tam mnie znajdziesz pewnie gdzieś tam w internecie może. No to zapraszam. I co? I do następnego w takim razie. Pozdrawiam, pozdrawiam Cię z jeziorka tutaj, jak zgadniesz, gdzie to jest, to przybijam Ci piątkę, albo ci tam polajkuję, może komentarz. Zobaczymy, jak mi się będzie chciało. <laughs> No, bo wakacje mam. Także tak, także do zobaczenia, trzymaj się, powodzenia w planowaniu, a przede wszystkim powodzenia w planowaniu i żebyś bardzo poważnie to potraktował. I być może witam Cię, czy do zobaczenia po tej drugiej, ciekawszej stronie życia może, a może mniej ciekawie, zależy od tego. Do zobaczenia i cześć.